W programie pokażemy, jak dzięki wsparciu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Opolu są finansowane przedsięwzięcia zwiększające efektywność energetyczną. Dużo miejsca poświęcimy doradztwu energetycznemu i skutecznej drodze do realizacji przedsięwzięć zwiększających efektywność energetyczną.
Jednym z głównych argumentów za inwestowaniem w odnawialne źródła energii jest ochrona środowiska. Tradycyjne źródła energii, takie jak spalanie węgla czy ropy naftowej, są głównymi sprawcami emisji gazów cieplarnianych, które przyczyniają się do zmian klimatu i degradacji środowiska naturalnego. Energia ze źródeł odnawialnych, takich jak energia słoneczna, wiatrowa, wodna i geotermalna, jest znacznie bardziej przyjazna dla planety, nie generując emisji C O dwa oraz innych szkodliwych substancji.
Doradcy energetyczni mają pokazać, jaką instalację warto w naszym mieszkaniu zamontować. Oni w tym momencie zrobią audyt energetyczny, który wykaże bilans energetyczny, który jakby przedstawi nam rozwiązania, które należałoby zastosować. Oczywiście pompa ciepła, oczywiście instalacja fotowoltaiczna to są elementy akurat, które warto, warto zainwestować.
Zwiększanie efektywności energetycznej to także skuteczne narzędzie walki z kryzysem energetycznym oraz zmianami klimatu. Dlatego każda inwestycja w województwie opolskim ma ogromne znaczenie, nie tylko dla ochrony środowiska, ale także ekonomiczne dla każdej firmy inwestującej w O Z E. Planując takie inwestycje, wiele pomocy można uzyskać od opolskich doradców energetycznych.
Wykorzystaną wersję elektroniczną, właśnie czekamy na wersję papierową.
Projekt doradztwa energetycznego działa już na rynku usług doradczych od wielu, wielu lat i od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku rozpoczęła się nowa edycja projektu doradztwa energetycznego, tak zwany P D E dwa zero. Natomiast w tej nowej edycji głównie popatrzymy również na adaptację do zmian klimatu, czyli walczymy z tym, co w niedalekiej przeszłości się wydarzyło, między innymi mówimy o powodziach, te anomalie, które wydarzają się w ostatnim czasie. Zatem Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Opolu, jak również Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie przeznaczają i będą przeznaczać niemałe środki na walkę ze zmianami klimatu.
Obecnie prowadzimy cykl zajęć edukacyjnych w przedszkolach i szkołach podstawowych, klas jeden trzy i tam również przygotowaliśmy nową prezentację, nowy program takich zajęć edukacyjnych dla dzieciaczków, który właśnie mówi o tym, dlaczego klimat się zmienia.
I rzeczywiście współpraca z doradcami to przykład właściwej drogi do rozwoju O Z E i efektywności energetycznej w województwie opolskim. Dzięki temu z miesiąca na miesiąc przybywa przede wszystkim instalacji fotowoltaicznych, ale także innych.
Odnawialne źródła energii pomagają zredukować zależność od importu surowców energetycznych, co ma kluczowe znaczenie dla bezpieczeństwa energetycznego. Tradycyjne źródła energii, takie jak ropa naftowa i gaz ziemny, są często sprowadzane z innych krajów, co niesie ze sobą ryzyko polityczne i ekonomiczne. Inwestowanie w odnawialne źródła energii pozwala zwiększyć niezależność energetyczną.
Odwiedza nas sporo mieszkańców Opolszczyzny, którzy w swoich planach inwestycyjnych mają zamiar zainwestować swoje pieniążki, jeżeli chodzi o zakup i montaż mikroinstalacji fotowoltaicznej. Oczywiście to jest wszystko skorelowane z programami dofinansowującymi, które mamy w tej chwili w Polsce. Jednym z takich sztandarowych programów, który, który, który jest ukierunkowany na wspieranie finansowe w postaci dotacji do zakupu i montażu tej instalacji, jest program Mój Prąd. Mamy obecnie, trwa nabór do szóstej edycji tego programu. Praktyka pokazuje, że Polacy bardzo chętnie chcą inwestować w odnawialne źródła energii. Zapraszamy wszystkich Państwa do odwiedzenia naszego punktu tutaj, który mieści się przy, w siedzibie Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska w Opolu.
Mamy do czynienia z sytuacją taką akurat, że dzisiaj energia elektryczna wytwarzana w ciągu dnia jest stosunkowo tania. Doradca energetyczny powie nam akurat, czy warto w tym momencie korzystać z energii, którą będziemy pobierali w trakcie piku, czyli w ustawieniu północ-południe, czy może lepiej akurat dla naszego odbioru energii energię pobierać akurat z instalacji ustawionej na wschód-zachód. Tym bardziej akurat, że ceny energii akurat tej wschód-zachód są o wiele wyższe niż te, które w tym momencie są w ramach piku.
Ceny tradycyjnych źródeł energii, takie jak ropa naftowa i gaz ziemny, są często podatne na wahania na światowych rynkach. Energia ze źródeł odnawialnych jest produkowana lokalnie i nie jest uzależniona od cen surowców energetycznych, co wprowadza cenową stabilność.
Nasze działania są nieodpłatne, każde działania, które realizujemy, jest nieodpłatne, w związku z czym cieszą się bardzo dużym zainteresowaniem. Tak jak Pan wspomniał, zarówno są to działania właśnie polegające na pracy biurowej, ale też wychodzimy do mieszkańców, uczestniczymy z ramienia funduszu w wielu rodzajach eventów, konferencji czy też spotkań z mieszkańcami, gdzie przedstawiamy informacje o możliwościach finansowania, właśnie te informacje w zakresie edukacji ekologicznej. Także wachlarz naszych działań jest bardzo szeroki. Jesteśmy ekspertami niezależnymi, niezwiązanymi z żadnymi firmami wykonawczymi czy sprzedażowymi. W związku z tym może się do nas udać i my, popatrz-, patrząc na dokumentację, którą już posiada, oczywiście wskażemy właściwe rozwiązanie, czy, czy zastanowimy się wspólnie, czy rozwiązanie zaproponowane przez wykonawcę jest rozwiązaniem optymalnym.
Mimo początkowych inwestycji odnawialne źródła energii mogą generować znaczne oszczędności w dłuższej perspektywie czasowej. Po zamontowaniu instalacji fotowoltaicznych czy wiatrowych koszty eksploatacji i utrzymania są znacznie niższe niż w przypadku tradycyjnych źródeł energii. Dodatkowo produkcja energii ze źródeł odnawialnych jest coraz bardziej opłacalna dzięki między innymi postępowi technologicznemu.
W poziomie tych dużych farm fotowoltaicznych, dużej mocy, widzimy, że Tauron inwestuje w główne punkty zasilania, te G P Z-y, rozdzielnie stacyjne, one modernizowane, te, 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 te sieci wyższych napięć są modernizowane. Natomiast widzimy zagrożenie, że nieinwestowanie w sieci niskiego napięcia będzie blokowało tak dynamiczny rozwój, jak do tej pory mamy tych sieci, tych instalacji fotowoltaicznych.
Walka z zanieczyszczeniem powietrza ma się dla nas opłacać, dla naszej kieszeni. I tutaj z pomocą przychodzą właśnie doradcy energetyczni, ze względu na to, że nie wystarczy założyć sobie, że założę fotowoltaikę na dachu budynku mieszkalnego i już moja kieszeń odczuje, odczuje wielką ulgę, bo to niestety w dzisiejszych czasach nie jest już tak, tak proste, żeby zyskiwać na inwestycjach w O Z E. Należy to przemyśleć w odniesieniu do naszego zapotrzebowania na energię. Należy to przemyśleć w odniesieniu do tego, z jakich korzystamy urządzeń, jakie jest źródło ogrzewania w naszym budynku. I niekoniecznie każda instalacja fotowoltaiczna, jaką sobie założymy, bo ktoś nam doradził, a zrób sobie pięć kilowatów, tak ma jakiś tam sąsiad i jest zadowolony i wszystko gra. Więc nasze domostwo może być zupełnie inne. Możemy korzystać z innych urządzeń, mamy inne zapotrzebowanie na energię elektryczną w ciągu dnia. I tutaj z pomocą mogą przyjść właśnie doradcy energetyczni.
Kwestia magazynu energii, który służy tylko i wyłącznie do naszej autokonsumpcji, ale druga impreza akurat w tej chwili akurat staje się coraz bardziej powszechna, mianowicie może lepiej produkować, może lepiej konsumować energię nie na zasadzie autokonsumpcji, tylko w tym momencie akurat przekazywania jej do sieci w czasie, kiedy ona będzie droga. Czyli magazyn będzie w tym momencie służył nam do tego, aby energię skumulować w okresie, kiedy ona jest tania, utrzymać ją do wieczora, wieczorem rozładować akurat i w tym momencie zrobić po prostu interes.
W kolejnym programie pokażemy, ile korzyści może przynieść efektywność energetyczna. Widzowie znajdą też kilka projektów związanych z poprawą efektywności energetycznej dzięki wsparciu Wojewódzkiego i Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Zaprezentujemy efekty działania podjęte w Sanktuarium w Kamieniu Śląskim i Fundacji Zielony Feniks. Zapraszamy.